A więc siemanko, jestem Inkel i to jest kolejny odcinek Minecraft Kloc, chyba już czwarty. Wiem, ostatnio nie było w ogóle odcinków na kanale. No i widzicie, jestem w moim domu, troszeczkę się z nim zmieniło, ale to dopiero za chwilę wam powiem. A kurde, damy sobie tego timeseta. Nie teleportuj. I więc tak. Chodzi o to, że w ogóle ostatnio nikt na tym świecie nie gra, ponieważ teraz gramy na Java Edition. Poczekajcie, ściszę sobie to, bo oni się tak drą, że możecie mnie nie słyszeć. No, prawdopodobnie o ile się uda Frapsa zainstalować, co Maxior 89 teraz zaczął nagrywać znowu swój kanał. I właśnie z komputera nagrywa. I ja sobie też mam tego Minecrafta na kompie. I prawdopodobnie będę go nagrywał. Więc co się zmieniło? Więc po pierwsze, jak widzieliście tutaj moje drugie piętro, czyli farmy. Tutaj dół. Nie wiem, czy elytrę już ostatnio miałem. Nie umiem tu zejść. Jestem jakiś... Dobra. Normalnie sobie tutaj schodzimy. Dobra. Są moje flagi. Oczywiście to jest mój cały armor. Są moje wszystkie rzeczy, bo ja dawno nie grałem na tym świecie. Jak widzicie, teraz jest kwarantanna. Tutaj jest tajne przejście, o którym zaraz wam powiem. Tutaj jest... No takie coś się odwaliło teraz tutaj. Wieśki się za szybko rozmnażają. I tutaj się w tej wiosce już nie da żyć. A więc idziemy sobie tajnym przejściem do domu Maxiora. On sobie sam zrobił te przejście, bo nie chciał ciągle do mnie chodzić. Tu się trader pojawił. Ma fajną rzecz. Okej, pobiłem mu te lamy. Tu mam Rasia wodka. To jest jedna rzecz, którą mam. I jeszcze mam Blue Light Cyber. Szybko sobie pójdziemy tutaj. I tutaj jest jego domek, który się zrobił dość duży i tam jeszcze wyspa, na którą zaraz pójdziemy. I czemu mam wiadro w ręce? No bo ta wyspa jest do walenia wiaderek. Od razu też sobie zobaczycie mój domek.
Zanim zobaczycie mój domek, jeszcze ta latarnia. Nie wiem, czy ona ostatnio była. Chyba nie. Maxior ją zbudował. A więc to jest mój domek. Tam ta strzałka to jest strzałka do endu. Aż idziemy teraz na wyspę walnąć jakieś wiaderko. Kurde! Nie miałem tego w planach. Tu jest moja fajna, fajna szafka z żarciem. Idziemy walnąć wiaderko. No i to jest chyba już nawet ostatni odcinek z tej serii, bo 10 kwietnia nam mija Realms i nie będziemy mogli grać. To jest bardzo smutne. Będziemy grali za to na Java Edition, ale już na żadnych serwerach. Prawdopodobnie, jeśli się uda, to będę nagrywał na Javie. Tak jak mówiłem, muszę zainstalować tą aplikację. Tego Frapsa. No. I na razie tam będziemy nagrywać, nie będziemy survivalów nagrywać na tej Javie, będziemy na razie tylko kreatywnych, bo survivala się na razie nie opłaca, bo ja już właśnie skończyłem dzisiaj survival, pokonałem Smoka Kresu, a Withera zabiłem już przedtem. <coughs> Koronawirus. Dobra. Walnijmy sobie wiadereczko. Aha, XD. Dobra, zginąłem. I po prostu następny survival jaki będzie, o ile w ogóle będzie, to będzie na 1.16, bo 1.16 za niedługo jest w końcu. I się cieszę. Tu jest mój kotek, <laughs> mój koteł, Majka. W moim świecie kreatywnym tutaj jest mam fajny świat z Realmsów kreatywny. To jest bardzo ładny i nie wiem, czy na nim będzie w ogóle, czemu, czy to jest za moim skinie, jakaś szmata tutaj na nim jest? Nie, to jest moja zbroja, którą sobie kupiłem. I w sumie zaspoilerowałem wam na MC Filmsach jeden odcinek, który się pojawi nie wiadomo za ile i nie wiadomo, czy się w ogóle pojawi. Jak wiecie, jest koronawirus, kwarantanna i nie mogę się spotykać z Maxiorem, przez to nie możemy nagrać odcinków. To jest głównie taki odcinek informacyjny, bo długo mnie nie było na YouTubie. A dużo się na nim tak naprawdę... Znaczy nie, no nie wiem, czy się jakoś dużo zmieniło. Wiem, że na moich światach się pozmieniało.
A więc co, ja wam jeszcze tylko pokażę moje farmy, które tutaj mam. A więc to jest taka farma kaktusów. Małka, mała bardzo. Chciałem powiedzieć małka, co to jest małka XD? Nie wiem. To jest utopiec. Bo tylko tutaj może być ten głupi utopiec, którego ja nienawidzę. Ciągle tam się respi. Tutaj mam koblarkę, przyniosłem ją, bo mi tam przeszkadzała. Tak samo usunąłem tą farmę, bo ona mi nie była po H. A tutaj chyba pan Maxior mi zniszczył moją farmę dyni. Tak samo, no właśnie, pokazałem moich bogactw, ile mam diaksów i moje fajne rzeczy. Właśnie tam idziemy to wszystko zobaczyć. Ja w ogóle sam nawet nie pamiętam, ile miałem diaksów. A to już diamenty. Nie patrzałem ile. I w ogóle te swoje rzeczy, które mam w eku, będę musiał pochować gdzieś tu, bo jak się Realm skończy, to jeszcze mi może usunąć te przedmioty. A więc mam 25 diaksów, prawie ponad 300 złota, jakiś mniej niż dwa staki żelaza, pełno książeczek z endu, perełek troszeczkę i chorusy. Tutaj schowam. Jakie ty masz trady? A dobra. Tak samo tu był golem, ale musiałem go dojechać, bo nas wkurzał. <clears throat> A więc co? To już by było w sumie na tyle w tym odcinku. Wiem, taki krótki, długi odcinek i to praktycznie informacyjny. Ciągle nożem gadał. Więc będziemy już się żegnać, więc do zobaczenia, cześć, pa.